No to lecimy. Nazywam się Kamil Majewski. Założyłem swoją firmę, bo chciałem być dla siebie szefem. Bardzo nie lubię, kiedy jakość mojej pracy jest uwarunkowana humorem osoby, która jest nade mną, szefa, kierownika, ale to nie było głównym powodem. Chciałem pokazać sobie i światu, że potrafię. Że mogę robić takie rzeczy, które są ponadnormatywne. Na swoim też jest dobrze, nie? Moja firma powstała w 2019 roku, dokładnie w październiku, i zakres jej działania to ubezpieczenia na życie, majątkowe, ubezpieczenia firm i tak dalej. Z wykształcenia jestem organistą. W tym zawodzie pracuję 10 lat, więc ze względu na specyfikę mogłem jeszcze zająć się czymś dodatkowym, czymś, gdzie też będę mógł się spełniać. Jak wspomniałem, początki mojej działalności to jest październik 2019, dlatego to wszystko jest świeże. W związku z tym będę Was przeprowadzał krok po kroku, jak założyć działalność gospodarczą, jak wypełnić wniosek, jak uzupełnić we wniosku, czym będziemy się zajmować. A zanim to, to myślę, że taką ciekawą opcją będzie prezentacja, jak się w ogóle zabrać do planowania działalności. To znaczy, jaki sektor sobie wybrać, bo, moi drodzy, to wcale nie jest takie oczywiste. Tak naprawdę nieliczna grupa ludzi od samego początku wie, jaką firmę chce założyć, wie, czym chce się zająć. Bardzo wielu z nas po prostu decyduje się poprzez to, że przez długi czas poszukuje siebie. Poszukuje tego miejsca, w którym będzie chciało się widzieć. Jeden będzie chciał sprzedawać tulipany, drugi będzie chciał robić nakrętki do słoików, trzeci będzie robił same słoiki, a czwarty będzie sprzedawał odzież na przykład, tak? I to nie jest tak, że my od samego początku wiemy, że założę sobie firmę, aha, no to będę robił kołpaki. Niewielka grupa ludzi tak ma. My poszukujemy, to jest proces, który trwa. I teraz na tym kanale będziemy się starać, żeby ten proces jak najbardziej przyspieszyć. To znaczy, to nie chodzi o to, żebyśmy mieli tą decyzję tu teraz zakładam, tylko żeby ułatwić sobie drogę do podjęcia tej decyzji. Dzięki za oglądanie tego materiału. Tymczasem proszę Was o subskrypcję i zostawienie kciuka.